Także witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie pomówimy o Community Day, który jest w sobotę, ale zanim przejdziemy do Community, który jest w sobotę i że jednak Feraligatr, mimo że dostanie Hydrokanona na 99,9999999%, to i tak niestety będzie do dupy. Ale zanim to, to trzeba powiedzieć o nowej, powiedzieć takim moim pomyśle, który wprowadzamy od momentu opublikowania tego filmu, czyli od środy, jutro jest 8 stycznia?
Dzisiaj jest 8, jutro jest 9.
Na pewno jutro jest 9?
Tak, bo dzisiaj jest 8.
Dobra. To jutro, czyli 9 stycznia, oglądacie to i zaczynamy nowy, może nie tak powiem cykl, tylko nową zabawę. Będzie specjalny post na grupie na Facebooku, na grupie dla fanów, pod którym postem będziecie wrzucać swoje zdjęcia z AR Plusa. Na razie to tylko będzie na AR Plusa, nie będziemy mieszać AR-a z AR Plusem, tylko AR Plus, bo nie każde urządzenie Androida obsługuje AR Plusa, dlatego tylko dla AR Plusa. I co miesiąc, czyli licząc, że zaczynamy to 9 stycznia, wynik zostanie ogłoszony 9 lutego. Co miesiąc jedna osoba będzie nagradzana w taki sposób, iż otrzyma kartę Google Play 50 PLN-ów do wykorzystania sobie w Poksach, czy w jakiej tam grze, czy w jaki tam sposób będzie chciała, bo wiecie, że teraz działa coś takiego jak GPay i GPayem można na przykład zapłacić, nie wiem, w sklepie, już w niektórych sklepach można zapłacić. Czyli po prostu jedno zdjęcie, które mi się najbardziej spodoba, chodzi o AR plusy, zostanie nagrodzone. Oczywiście, aby taka osoba została nagrodzona, że to zdjęcie wybiorę i zostanie nagrodzona, musi subskrybować kanał. Także musicie mieć subskrypcję kanału, musicie mieć widoczne subskrypcje kanału.
Do kiedy?
I tak jak mówiłem, oglądacie to, zaczynamy z tym. Wszystkie zdjęcia do 8 lutego i tak zawsze będzie każdego miesiąca, do 8 każdego miesiąca będą się liczyły. Ja 9 po południu, czy w czasie, że tak powiem, wolnym za dnia będę sobie to przeglądał, patrzył, które mi się najbardziej podoba. I pod wieczór bądź późnym wieczorem będziemy poznawać zwycięzcę co miesiąc, także taki cykl zaczynamy, pamiętajcie o tym, przekażcie znajomym, pamiętajcie, że musi być subskrypcja i subskrypcje muszą być widoczne, żebym ja widział, że wy subskrybujecie kanał. A teraz przejdźmy do Community Day, który jest w sobotę. I ja tutaj mam takie sobie notatki zrobiłem, bo inaczej nie wiem, jak zrobić notatki, tylko w stary sposób, czyli kartka i długopis. Tu też są ważne rzeczy, ale to zaraz. <clears throat> Więc tak, Community Day. Mamy w tym razem dystans na jajka skrócony czterokrotnie. A biorąc pod uwagę, że Community Day jest w tą sobotę, a sobota to jest który 12, nie?
Tak.
12. A obecny event, który mamy teraz, trwa do 15, czyli przez 3 godziny wyklujemy mnóstwo jajek z podwójnym stardustem z jajek, a jajka będą wykluwać się 4 razy szybciej, także po prostu magia się będzie działa. Standardowo 3 godzinne lury, standardowo 11, 14, czyli 3 godziny i na 99,999999999% Feraligatr dostanie na Hydrokanona. Niestety niektóre <clears throat> źródła mówiły, że Feraligatr dzięki temu będzie drugi pod względem DPS-a w grze. Niestety te niektóre źródła nie uwzględniły tego, że Water Gun dla Feraligattra jest Legacy Move'em. I przejdźmy teraz tutaj. Ja sobie wrzuciłem, bo GoHub dzisiaj do swojej strony GoHub Database dorzucił Pokemon Go DPS and TDO Comparer, czyli porównywarkę DPS-a i TDO. I tutaj widzicie, że królem jest Kyogre. Gdyby Feraligatr mógł mieć Water Guna i Hydrokanona, byłby drugi. Niestety Water Gun dla Feraligattra jest Legacy. Jest w tej chwili nieosiągalny, ponieważ jest Legacy. Dlatego jest w tej chwili pod wartością DPS-a jest Kyogre, Sharpedo, Gyarados i Feraligatr. Waterfall Hydrocannon jest dopiero
Nie masz jeszcze? Nie masz jeszcze złote znaki?
raz, dwa, trzy, czwarty.
Czy masz?
Ale biorąc to pod TDO, czyli Total Damage, czyli damage, jaki zada, zanim zdechnie, Kyogre jest pierwszy, potem jest Gyarados, potem są Feraligatory i na końcu dopiero jest Sharpedo. Sharpedo ma dobrego depsa, niestety bardzo krótko stoi i tak to wygląda, ale natomiast Feraligatr będzie dobrym poksem do PvP.
Gdzieś
A do PvP będzie dobry dlatego, ponieważ
To jest chyba
Ja chyba wiem, kto to jest.
Ponieważ Hydro Cannon jest bardzo dobrym move'em do PvP.
Chyba Janka ma też jakby tych znajomych.
Waterfall, no cóż powiedzieć, no Waterfall jest taki sobie do PvP, Water Gun jest lepszy do PvP.
Nie wiem,
Ale jeżeli nie macie Blastoise'a, Water Gun, Hydro Cannon, bo Water Gun, Hydro Cannon, Blastoise do PvP jest dobry, bo ma dobry fast move do PvP, jak i dobry charge move do PvP, to Feraligatr będzie dobrym jego zamiennikiem.
46 tysięcy.
Też w ogóle trzeba wziąć pod uwagę, że Water Gun w PvP jest brany jakby na dwa sposoby. Water Gun a Water Gun Blastoise'a mają różne statystyki.
On sobie robi lodówkę i siedzi i gra.
O tym to będzie inny odcinek.
24 godziny na dobę.
Także w tym odcinku to już by było na tyle. Po prostu Feraligatr będzie dobrym zamiennikiem dla Blastoise'a, jeżeli go nie macie z Hydrocanonem pod PvP.
Chodzi w masze.
W normalnej grze, na gymy, na rajdy niestety dalej królować będzie Kyogre, Gyarados i na przykład Sharpedo. Ja wziąłem właśnie tylko te Pokemony do porównania, innych Pokemonów do porównania nie brałem. Także pamiętajcie, żeby wyposażyć się w dużej ilości Pokeballi, Great Balli, Ultra Balli. Ja zawsze na Community Day wyposażam się w dużej ilości Ultra Balli. W tej chwili mam lekko ponad 800. Łapię to na triku, idzie szybko, elegancko, duży catch rate. Mimo że catch rate jest zwiększony, ja wolę używać Ultra Balli, większy catch rate, więcej expa, więcej Stardusta. Robimy te 3 godziny bardziej efektywnie. Czy ja coś jeszcze wam powinienem powiedzieć? Pamiętajcie oczywiście o łapkach w górę, o subskrypcjach, o tym, aby zostawić komentarz, dlaczego ci się film nie podobał, jeżeli zostawiłeś łapkę w dół.
Co? Leki Skorupie mam dwa tylko.
Ale również możesz dać komentarz, dlaczego ci się film podobał, jeżeli zostawiłeś łapkę w górę.
Ale mam ten. Jeszcze mam. Macie co
Także my kończymy, bo my się już posililiśmy, wypiliśmy kawkę, zrobimy sobie jeszcze dziś jakieś rajdziki i lury.
Chyba masz takie same pewnie, nie?
No i jeżeli coś rewelacyjnego wpadnie nam z rajdu, czy na lurze się wydarzy nie wiadomo co, to oczywiście też to dogramy.
A z niedzieli to, co było, wrzucamy to czy nie?
Czekaj, mam dla Krasińki, dla Bartosy.
Nie, z niedzieli nie wrzucamy, z niedzieli, jeżeli chcecie wiedzieć, co się działo, no coś tam chcieliśmy nagrać, ale ta niedziela jakaś taka sobie była.
Dobra, dwa mam, a nie dobra, dwa mam wolne.
Ale próbowałem zrobić podejście do Brelooma i Brelooma, gdybym zrobił jeden unik,
Na środę?
zrobiłbym go tylko używając Noctoula z movesetem czysto latającym. Także no, Breloom jest jaki jest. Na 90% uda mi się wziąć udział w kolejnym turnieju PvP, który będzie w Trójmieście, tym razem będzie w Gdyni o 19:00. Więc może się uda zdążyć.
W Cybermachinie.
A jak się nie uda zdążyć, to i tak przyjadę tam spóźniony i może się uda wziąć udział. Ja jeszcze do kolegi i do Mateusza napiszę, że jakby robił jakąś tam rozpiskę czy coś, to niech wrzuci mnie gdzieś tam na koniec, to by było fajnie, czy jak to oni to tam robią.
Kubuś
I tak, no, Feraligatr, jeżeli chodzi o DPS było, PvP było.
Jeżeli chodzi... O, jeszcze takie coś wam wrzucę. Jeżeli chodzi właśnie o Feraligattra pod PvP, to są w PvP ważne dwie wartości, czyli DPT, Damage per Turn, czyli damage na turę, i EPT, energia na turę. Waterfall ma pierwszego 3,33, drugiego 2,67 i to są bardzo dobre współczynniki. Nie powinniśmy w PvP schodzić poniżej współczynnika 3,0, ale tu jest 2,67, tu jest 3,33, to się trochę wyrównuje, więc nie jest źle. Water Gun ma natomiast wskaźnik 3,0 do 3,0, co jest bardzo fajne.
Dobra.
Ale
No dobra.
niestety Feraligattra z Water Gunem mieć ich nie da rady. Znaczy możesz mieć, ale nie będzie miał Hydrokanona, więc jedno drugie wyklucza. Natomiast Hydrokanon jest fajnym atakiem do PvP. Po pierwsze jest dwubarowy, ma dużo nie potrzebuje aż tak dużo energii jak inne ataki, ma dobrą moc, ma dobre DPE.
Manchansi, Munchlaxa, dwa Munchlaxy.
DPE, nie będę tłumaczył, co to jest. Zapraszam was, żeby się zapoznali się z tymi skrótami. Nie możemy dawać sobie wszystkiego na tacy. Musicie też trochę pogrzebać, dowiedzieć się trochę więcej o tej grze, a nie, że wszystko na tacy. A na tacy pewnie dostaniecie więcej o tych wszystkich DPT, EPT i DPE i tak dalej, i tak dalej w odcinku o PvP, bo taki odcinek na pewno będzie. I teraz myślę, to już będzie na pewno wszystko, co powinienem wam powiedzieć o najbliższym Community Day, jak i o nowym cyklu, który rusza, może nie na kanale, ale po prostu u nas w społeczności naszej YouTube'owej. Także pamiętajcie, widzimy się już niedługo. Do zobaczenia, cześć.